Your legacy begins now.
Bo Smyk coś ode mnie chce. To jest w ogóle Sebastian. Nie, to jest Nati. Jak wyglądają nasze misje? Okropnie. Jakoś tak więcej się ich zrobiło. Ale idziemy jeszcze do pokoju życzeń, bo chyba będziemy robić gniazdo czy coś takiego. Więc yy, lecimy. Może będę mogła mieć więcej zwierząt albo, albo... Nie, mapę świata bym chciała. Nie, jednak Hogwartu. Chyba Smyk jest tutaj, nie? W pokoju życzeń. Ja i mam ptaka, on jest piękny i tak się przynajmniej przyjemnie na nim lata. Rozmawiaj ze Smykiem. O, dzień dobry.
Deek would like to talk with you when you have a moment.
Hello, Deek. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom.
Ah, hello. Uh, yes, about that. Deek has had a thought. He... <laughs> Oh, oh, seems the room thinks you need more space for your beasts. Uh, As Deek was saying, uh, he's had a thought. Now, Deek knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom, and uh, perhaps help an old friend in the process.
What do you mean?
A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deek knows the cave is infested with spiders.
That sounds awful.
It is. Deek hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deek thought you could test it whilst checking on Tobbs.
I understand. Leave it to me, Deek. I'll find Tobbs for you.
Oh, thank you. Please let Deek know what you learn about Deek's old friend.
Jaj, mamy nowe. Ja muszę tam wejść. Ja muszę sprawdzić, co tam się dzieje. O, wow. Ja mam tu ptaki? A, że mogę sobie wsadzić teraz ptaka tu. Czekaj, czekaj. Mamy chłopca i dziewczynkę. Patrzcie to. Własna plaża, no lepiej być nie może, nie?
Wow. Ty jesteś chłopcem czy dziewczynką? Ty jesteś dziewczynką. To zobaczę, czy mam jakiegoś chłopca dla ciebie. A jeszcze możemy w sumie, wiecie co? Bo mam to, to czemu by nie? Ich też dać. Testral? No jest testral. Nie ten guzik. I mamy kotka dla kotka. <laughs> Wow. No ale... O. Myślicie, że będzie tym ptaszkom tutaj dobrze? Bo mi się wydaje, że tak, jak najbardziej. Idziemy jeszcze z... Um, czekajcie, to była chłopiec czy dziewczynkę? Chłopca muszę zgarnąć, bo chyba mam. Teraz sprawdzę. Ale ja nie spodziewałam się, że ten pokój życzeń tak bardzo rozrośnie, nie?
You should be proud of all the potions you've brewed.
Naprawdę. Yy... Mam tutaj też hipogryfa. Mam dwa testrale. Dobra, więc w sumie można by zabrać... O nie, nie, nie. Że zabrać ich... Chyba nie ten guzik. Monia, guziki się mylą. Yy, zabrać ich.
I'll look after you.
Tam, a tutaj będą takie mniejsze. Czekajcie, jak już jestem tutaj, to... Nie ten guzik. Masz papu i ty też masz papu. Patrzcie, mam, mam różową pówkę. Chcesz jedzonko? Masz jedzonko. Też masz. Wiecie, chcę, żeby te same gatunki były po tej samej stronie. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Ich tu jest mało. Mogłabym tutaj na przykład koty przynieść albo coś, ale może jakieś inne zwierzęta przyniesiemy. Wow. Ja nie wiem, ja mogłabym siedzieć tu teraz ze zwierzakami i w ogóle ich nie opuszczać nigdy.
I pressed Ominis regarding Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk.
<gasps> Mamy zadanie dla Sebastiana, ale wie-, wiecie co wam powiem? To już zrobimy następnym <laughs> razem. Zastanawiam się, czy wziąć któreś zwierzę z nich. Na razie zostawić. To jest kotek. Patrzcie, jest kisiek. I są też ptaszki. Wow. Może jeszcze się poczochram. W ogóle któryś z osobników, pamiętam, że jak się go czochra, to się przewraca na plecki, ale nie pamiętam który. A, bo ja jeszcze muszę znaleźć jaskinię, no tak, no tak. To jeszcze zrobimy jaskinię. Ale jeśli chodzi o Sebastiana i zadanie dla niego, zrobimy już następnym razem. A wydaje mi się, że już wkrótce sobie odblokujemy. Albo dopiero. Ogarniemy jeszcze tego Zyzia, Zuzia, Zysisia. Znajdź jaskinię. Gdzie jest ta jaskinia? Tysiąc, tysiąc kratek? Wow. Dobra, no tutaj, okej. I tutaj mamy... Tutaj, dobra. Jestem pod wrażeniem, że mam własne ptaki teraz. I co, ja teraz jak jestem w zakazanym lesie, też mogę sobie wezwać ptaka? I to będzie dużo lepsze od miotły.
On another adventure, are we?
A dwójka. O, o, jakie to efektowne jest.
Highwing! Go! These rocks have seen better days.
Wow. Wow. Ptaka. Ale ona ma mięśnie. Nie dziwię się, nie? Ptak, koń, koń, ptak, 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 koń. Dobrze mówiłam.
Hogsmeade, here I come.
Czekaj, czekaj, czekaj. To gdzie mi to każe płynąć? Powinnam chyba do, ten, do Hogsmeade lecieć. Gdzie jest ta jaskinia? Tu. Ona jest jakoś w Hogsmeade? Chyba tak. Nie. To mi pokazuje.
Faster, Highwing!
Gra mnie oszukuje. Czekajcie, może zaznaczę sobie tą misję jeszcze raz. Poczekajcie. Mm.
Gdzie niby jest to zadanie? A, tu. Dobra. Jeszcze niżej. No i ono jest tutaj. Pandemolka, witam serdecznie. Dziękuję pięknie za followka. Dobra, jakoś tam. Okej. Gra czasami naprawdę troluje, jeśli chodzi o... Wow. Jeśli chodzi o znaczniki. Nie bój się, będzie dobrze. Mamy do której stream? No tą ostatnią misję zrobię. Już zaczęłam i nie chcę, wiecie, jakby... Jak się schodzi z ptaka? Zejdź. Okropnie, że ja cały czas...
Accio! Incendio! Levioso! Confringo!
Będzie ostatnia misja z tym yy, Zysiem, z Grysiem, no ten, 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 ten z krzatem domowym. Będziemy kończyć.
This must be Tobbs' cave. I suppose I should head inside.
Więc nie wiem, tak dziesięć minut? Nie wiem, ile mi zajmie ta jaskinia. Tym bardziej, że jest ekstremalnie niebezpieczna podobno. Ej, nie, to nie w tą stronę biegnę. <laughs> Ale może nie będzie tak źle. Ojeju. Mam nadzieję. Pomyliłeś się o trzy fiolki. Wiesz, co znaczy? To znaczy, że moim wiernym klientom zabraknie eliksiru zmniejszenia Seamusa. To głupia pomyłka, dlatego przez tydzień nie dostaniesz jedzenia. Oczekuję też, że sam y, wymierzysz sobie odpowiednią karę. Kiedy wrócę do, po następną dostawę, najlepiej będzie, jeśli zamiast tego idiotycznego śmieszku zobaczysz zakrwawione bandaże. Jeśli nie zrealizujesz swojego kolejnego kontyngentu plus pięć dodatkowych fiolek, stracisz tylko przywileje żywieniowe.
Tobbs' master is awful.
To ten pająk, to chyba sobie jaja robisz. Że jakiś pająk. Nie!
Tobbs? Tobbs? Deek sent me. Are you in here?
Spadam. Pa... Kipo! Nie możesz mówić, że to jakiś pająk i sobie uciekasz. Nie wolno tak.
Confringo! Protego! Stupefy! Accio! Incendio! Levioso! Confringo!
No ewidentnie są tu pająki. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś tragicznie. Gorzej, że ja nie wiem, czy ja mam tyle miejsca w ekwipunku, no ale... I te pajęczyny tak znikąd.
Oj, dużo tutaj pajęczyn jest. Ale temu nic nie mogę zrobić, no dobra. <gasps> No chyba sobie jaja robicie, że ja będę z tym walczyć.
Confringo. Accio. Incendio.
Oni mówią, nie, przestań. Powiedz, że sobie żartowałeś.
Revelio.
Tam w ogóle jest dużo skrzynek. Ja nie wiem, czy ja to opominęłam. Ja nie powinnam tego pominąć. Czy ja powinnam tam wejść? Czy ja jakoś ja tam później wejdę? Poczekajcie, aż sprawdzę. Tu jest jakieś takie tutaj, czekajcie, tu. Niby tu. A, dobra, czekaj. Co to jest? Co to jest? Brawo, Monia, brawo, brawo, to było niesamowicie dobre, no. Świetnie ci wyszło.
Reparo.
Nie, no zostaw! Tam wygląda, jakbym miała wejść, ale nie wiem jak. W sumie. Leviosa? O, Leviosa może spróbuję, no chodź.
Levioso. Revelio. Levioso.
Nie, Leviosa też nie działa.
Confringo. Incendio.
Nie wiem, może później będzie. To nie wiem, ja też nie wiem. Ale wydaje mi się, że może zbugowałam coś znowu, to się zdarza. Lecimy dalej. Trzymaj siki, podziękuję ci, że wpadłeś.
It looks as if Todd was here some time ago. Must have headed deeper into the cave. Accio. Incendio. Confringo.
Tu ten pająk będzie, Monka. Przestań! Nie mów mi tak brzydko!
Revelio.
Proszę. Nie będzie żadnych pająków, kwiatki będą. <laughs>
Confringo.
Jezus Maria, pająki, nie.
Accio. Confringo. Levioso. Incendio.
Kurde, jakby wiedziałam, że on wyjdzie mi stąd, ale jednak tego nie zareagowałam na to.
Stupefy. Accio. Confringo. Levioso. Accio. Incendio.
Jeszcze żyjesz? Rany, nie mogę.
Revelio.
Nie!
Ugh, shame you're so foul. Confringo.
Revelio.
Wnętrzności pająka spadły w dziurę. Widziałem na T V, jak typ z Aronkowa walczył z nim. I co, bał się?
Confringo.
Czy raczej nie, czy dał radę?
Revelio.
Świetnie. Ja sobie oszczędzam magię starożytną, bo trzymam, bo no nie wiem, no jak będzie boss, wolę mieć na bossa chyba. Trzał pod siebie. <laughs> Oj, przepraszam. Nie jest śmieszne, ja wiem. O, pająk. O, więcej pająków. Hmm, pająki. Teraz ja też się puszczam pod siebie. Teraz zjadę i nie będzie wyjścia. Wiedziałam! Zawsze tak jest.
Revelio.
O! To jest on?
Incendio.
To nie jest on.
Confringo. Levioso.
Nie?
Confringo. Incendio. Levioso.
No tego nie uniosę z kubańca.
Confringo.
Ten będzie ogromny. Przestań! Panie, jeśli szukasz Zyzusia, to wygląda to, że wysuszył już wszystkie pijawki i musi się przenieść głębiej do jaskini. Zabójcz mam na...
That didn't sound particularly reassuring.
No, gościu, ja nawet... Aaaa! Chodź tu.
Accio.
No, to jest niesprawiedliwe, że...
Accio. Revelio.
Papa? Czy coś? Ej, bo... Przestań! Nie, postać mi się zacięła. Dobra, jednak okej, jest okej.
Revelio.
Jezus Maria, nie, ja się tak boję, on jest jakiś ogromny, duży, zrobi mi krzywdę. O, ja się boję jeszcze bardziej, no nie mogę. To normalny wchodzi do takiej dziury, gdzie jest wiele, wiele pajęczyn. No kto? O nie, no chyba sobie...
Accio.
Confringo. Incendio.
To będzie ciężka walka.
Confringo.
Nieważne.
Incendio.
No, weź ten kamień.
Tego. Stupefy. Confringo.
I to było szybsze niż się spodziewałam.
Accio. Levioso.
Tak się bałam. No bałam się niesamowicie, ale wiesz co?
Revelio.
Wydaje mi się, że to tylko dzięki temu, że oszczędzałam magię. Tą, wiesz, starożytną, bo tak to może nie byłoby tak prosto. Bo ze starożytnej magii sporo dostałam. <laughs> Bo trzy razy. Ale po to, moim zdaniem, starożytna magia jest po to, żeby ją właśnie używać i żeby, wiecie, żeby no...
Confringo.
Ten guzik.
Expelliarmus.
Nie, ten guzik!
Incendio.
Żeby po prostu mieć ją na bossy głównie, nie?
Revelio.
Przynajmniej ja tak myślę. Nie wiem, czy to jest dobre myślenie.
Confringo.
Bo na te małe to nie zawsze potrzeba. Chyba że jest jakoś dużo tych przeciwników, to to też spoko. Chyba że, nie wiem, nudzisz się i też chcesz użyć sobie tej magii, to też jak najbardziej.
Revelio.
Czemu by...
Depulso. Oh no. I have a feeling that house elf is Tobbs.
Nie, on nie żyje? O, pijawka. Panie, jeśli znajdziesz ciało Zyzusia, to znaczy, że wielki pająk to dla Zyzusia zbyt wiele. Zyzuś cię zabił i zasługuje na taką karę. Zyzuś jest słaby, śpiący. Zyzuś musi. O.
Poor Tobbs. Left here alone with the spiders. <sighs>
Serduszko dla Zyzusia. Biedaczek.
Revelio.
Powinno tak być. Brzydko. Chyba wyjście, prawda? O tak?
Donesu, ty oglądasz jeszcze gdzieś ten?
Confringo!
Harry'ego? Znaczy Hogwarta?
That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave.
No ja jestem przy wyjściu. W ogóle fajnie, że są te jaskinie zrobione tak, że można sobie na skróty pójść. Nie, ale... A, TikTok, no TikTok to ma swoje takie, że lubi spoilerować. Mocno.
Stupefy! Incendio! Confringo! Accio! Not my fault you're a deadly great spider.
Wow. Dobra, powie-, powiedzmy Smykowi jeszcze o tym i odbierzmy sobie ten. Jak smutno mi, no. Myślałam, że znajdę go żywego. Nie wiem, dlaczego pomyślałam, że znajdę go żywego. Po tym pająku mogłam się spodziewać, że jednak tak nie będzie.
I'm back from the cave, Deek.
Wonderful. Uh, uh, Deek hopes you gave Deek's best to Tobbs.
<sighs> I'm sorry to tell you this, Deek, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end.
Oh my. Deek was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Uh, uh, Deek and Tobbs once shared the same master. When he died, uh, we were separated. Deek always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deek feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deek will miss his friend dearly and will raise a glass to him with a heavy heart.
Jakbym słyszała Donersa trochę. Smutno mi, ale muszę, muszę kielich wypić.
I'm truly sorry about your friend, Deek.
Thank you. You are very kind. Deek could use some time alone to think, if that's all right.
<laughs> Ale Donald, zgodzisz się ze mną, prawda? <laughs> Dobra. E, nabiliśmy trzydziesty poziom. Zrobiliśmy naprawdę spory progres dzisiaj, powiem wam. Naprawdę spory. Mamy pięćdziesiąt dwa procent. Ale będzie już na dzisiaj. Tyle moi dobrego, koniec tego dobrego. Trzeba iść, coś zjeść. Bardzo wam dziękuję pięknie za to, że byliście i trzymajcie się. Miłego dnia i smacznych obiadków. Pa, pa!